I witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Resident Evil. Ostatnim razem niestety spotkała nas bardzo przykra niespodzianka, jaką była... Czekajcie, muszę to wziąć, tak, dobra. Jaką była śmierć. Śmierć przez rekina, ludojada. Także teraz nie popełnimy tego błędu i podejrzewam, gdzie możemy pójść, żebyśmy nie błąkali się. Czyli tutaj. Użyjemy klucza, teraz się go pozbywamy. Ponieważ Jill nie ma tak pojemnych kieszeni, ponieważ nosi spódniczkę, a nie spodnie. Więc trzeba opróżniać miejsce. Ups. Coś tu wisi. Najpierw zobaczymy, co tu jest. Jill się prezentuje wprost wyśmienicie. I jak się mieścicie? Wyśmienicie. Co to było? Czy tu coś znajdziemy w tej wannie, nie? Coś tam jest. Jest kluczyk. Bardzo fajnie, ale stąd uciekamy. <clears throat> Ponieważ nie chcemy być zjedzeni przez zombiaka. Strasznie się zrobiło. Jill, idziemy powolutku. Spadaj. Spadaj pan. Tu coś jest? Naboje. Jupi-jej! Tu coś jeszcze jest? Aha, kurde. Czekajcie, nie wiem, czy on wstanie, ale chyba tak, dobra. Chyba już nie. Dobra. To zaraz pójdziemy z powrotem, tylko Jill zrobi miejsce. Musimy po to się wrócić. Nie wiem, co to jest, jakiś taki pseudo-atrapa pistolecika. Nawet nie powiem wam, nie pamiętam, do czego to będzie. Nie pamiętam w ogóle, do czego to było, czy do czegoś jakiegoś... Nie, raczej do sekretu nie. Ale na pewno do czegoś to było. Tia. Dobrze, Jill. Jill, Jill, Jill. Dobra, obojętnie co na razie zostawimy.
Bo i tak się zaraz tu wrócimy. Tylko wrócimy się po to coś. Coś, co się nazywa. A zaraz zobaczymy, jak to się nazywa. Teraz nie powinno być problemów, bo zauważyłem wcześniej, że były troszeczkę problemy z wyświetlaniem na pełnym ekranie. Były te paski po bokach takie. A to dlatego, że właśnie jak mam zmieniony ten monitor, to takie już, wiecie, różne, to nie tu, to tu. Różne takie dziwaczne rzeczy się działy. Co to jest? Self Defense Gun. Mhm, dobrze. O, i coś do czytania. Kto chce, to sobie może poczytać. A ja jestem trochę przeziębiony. Tak, uroki jesieni. Zobaczę jeszcze tylko, czy coś tu jest. Tu chyba nie ma. Nie, nie wygląda. Ten sobie śpi. Ten niech sobie śpi. Wow. Nice. <clears throat> Przepraszam za moje chrząki, krząki. Ups. Czy ja dobrze zrobiłem? Chyba tak. Tak, dobrze. Chyba dobrze zrobiłem. I teraz właśnie dostaliśmy ten klucz, który właśnie będzie pasował tam, gdzie są te rekiny, moi drodzy. Także będziemy mogli tam się udać. Nie będzie problemu. No, zamieniamy na to, bo to się może przydać jak najbardziej. I cóż, spadamy stąd. No i lecimy dalej. Dalej, dalej, pyton gadżeta. Cóż mogę jeszcze wam powiedzieć ciekawego? Aha. Tak jak widzieliście w moich zapowiedziach, będzie robione zagrajmy przeze mnie. Prawdopodobnie jak tylko się ukaże, kupuję w dniu premiery grę. Batman. Wow. Batman Arkham City. Czy ja dobrze poszedłem? Tak w ogóle? Chyba tak. Chociaż nie jestem pewien. Kupuję Batmana. No i od razu będę robił na świeżo. To zagrajmy. Także prawdopodobnie jak zakończę... Znaczy jest taka opcja. Opcja na hip-hopowca. Dobra, schodzimy tu. Także tak, istnieją dwie opcje. Albo uda mi się zakończyć jedną serię, albo Residenta, albo Tomb Raidera i zacznę robić Zacznę robić Batmana. Albo jakimś fajnym trafem uda mi się przejść i Tomb Raidera, i Residenta. Wtedy będę robił Batmana. Czyli tylko jedną serię. No ale ogólnie tak się przerzuciłem na robienie jednej serii, czyli teraz robię właśnie Residenta do końca. Później będzie Tomb Raider i w międzyczasie Batman. No, także możecie się spodziewać takich oto nowości u mnie na kanale. No i tu już mogę wam już obiecać w sumie na 100%, że żadnego Residenta, żadnej części... O, muzyczka się włączyła. Żadnej części już Residenta nie zrobię. <clears throat> To znaczy nie zrobię po części właśnie tej remake'u. Nie będę już kolejnej części robił, po prostu już nie daję rady <laughs> z tą serią. A Residenta szóstkę, no to wiadomo, że jeżeli uda mi się zrobić, to zrobię, kiedy wyjdzie. Ale nie wiadomo, kiedy wyjdzie, bo niestety tutaj się powtórzę, na targach w Tokio nie była zaprezentowana, także musimy czekać dalej. A i nawet dobrze, bo na szybko nie ma miejsca, nie ma miejsca. Na szybko wydawane gry nie są dobre. Także lepiej zaczekać na dobry produkt niż jakiś spieprzony produkt. Takie moje zdanko. Jakby ktoś chciał wiedzieć. Czu, czu, czu. Dobra. Teraz musimy szybko uciekać, żeby nas rekiny znowu nie pożarły za bardzo. A i tak za bardzo naszą Jillkę uszkodzą. Już, już jeden płynie. Ups. Ups, ups, ups. Ach. Jak tam zdrówko? Wiecie co? Lepiej wezmę. Bo wiecie, jak wtedy było? Też było chyba caution, tylko nie pamiętam, czy żółte, czy czerwone. I spieprzaj, rekinie, bo cię zaraz... I idziemy tu. Tak, tak, pozbywamy się. Straszna muzyczka, taka residentowska. No i tu mam nadzieję, że za pierwszym razem uda mi się taką łamigłówkę rozwiązać. Na szczęście, jak na razie FPS nie spadają, co widać po animacji. Animation. Wow, Jill. Ale rozkrak.
Dobra, koniec tego. Czekajcie, muszę sobie przypomnieć wszystko, co tu jest. Aha, to jest air spray. To od razu biorę. Tylko zobaczymy, co tu jest jeszcze. Cyk. Okej. Przyda się. Coś tu jeszcze jest? Aha, to jest to. Siku myku. Narkotyku, dobra. Dobra, idziemy dalej. A tu jest wyjście, gdzie pójdziemy później tutaj, dobra. Idziemy rozwiązać łamigłówkę, która będzie tutaj. Gdzie to się włączało? Tu? Nie. Tutaj chyba. Jest switch. No i to musimy taką łamigłówkę rozwiązać.
Emergency.
Trzeba w odpowiedniej kolejności przyciskać przyciski, tak żeby rekinek do nas się nie włamał, nie rozbił szyby.
Locking all doors to achieve maximum
Jak to było? Nie wiem, będę próbował. Oj, chyba nie to. To tak, najpierw pójdziemy tu. Spokój. Cyk. Teraz pójdziemy tu.
Reaching 30% of pressure threshold.
Cyk. Już 30% rozwalonego. Dobra. Teraz idziemy tu. Nie, dwójka. Ups. To nie tak.
Reaching 50% of pressure threshold.
Cholera.
Activate emergency drainage system immediately.
Cholera. To mi się nie podoba. Dobra, cyk. Głupi rekin. Spadaj. Dobra. O, udało się. Fajnie. Uff, no, taka łamigłówka, jakby ktoś nie chciał. Aha, jeszcze tu. Jeszcze tu musimy nacisnąć. Och, jak ja lubię zielony kolor. Jill też go uwielbia. Dobra, teraz możemy tu pójść. Po bardzo ważną rzecz. Po taki kluczyk do kolejnych drzwi. Jeżeli dobrze oczywiście pamiętam.
Tylko czekajcie, jeszcze tu sobie... Co to? Coś tu leży ciekawego? Nie. Tu coś musi być. Dobra, ja. Ja. Tutaj. Tutaj. Idziemy. No i zobaczcie. Rekiny. No, tu jest jeden. Dzień dobry panu. I było zaczynać z Jill. Czyli to jest pogromczyni i zombiaków, i rekinów. Znaczy się rybek. Cyk. No wskakuj. I to będzie fajna scenka. Brrr, strasznie. I powiem wam, że nie wiedziałem najpierw, co tu trzeba zrobić, nie? Bo jak zszedłem, to od razu rekin mnie zjadł. A trzeba to popchnąć. I tutaj nacisnąć. Wtedy rekinka coś popieści. I nie będzie to pani rekin. No i teraz możemy tam zejść i wziąć to, co trzeba. Ale powiem wam, żebym się bał trochę wejść do takiej wody, bo jeszcze bym miał obawy, że jeszcze w tej wodzie jest elektryczność. Także wiecie. Wiecie. Tylko kurde, nie pamiętam dlaczego. Dlaczego był ten klucz? A, galerii. Już wiem gdzie. Tam, gdzie był napis galerii na drzwiach. Rekinek. Ciekawe, czy się... Ale nie, chyba nie raczej. Byłem ciekaw, czy rekin może jak taką sobie leży i oddycha bez powietrza, także czy może go Jill na przykład zjeść. Nie chcą co, taki, wiecie, smaczek ze strony twórców gry. Dobra, spadamy. Teraz musimy tędy przejść. Dlaczego? Bo woda opadła i górą byśmy już nie przeszli, czyli drogą powrotną. Czyli musimy się udać tędy. Ale w tym odcinku gadam jak nigdy. Czy mam miejsce? Nie, nie mam. To są naboje do Magnum. Niestety nie ma miejsca, ale powiem wam, że raczej po Magnum się nie udam. Po prostu nie pamiętam, jak to trzeba było, co tam trzeba było zrobić, żeby te Magnum mieć, odnaleźć. Znaczy pamiętam, że trzeba było znaleźć niebieski klejnot, dać tam w oko tygrysa, jako drugie. I się posąg tygrysa obrócił i z tyłu było Magnum. A gdzie to dokładnie było, to nie wiem.
Nie wiem, ale idę dalej. Szybciej, Jill. Czekamy na ciebie. Wow. A jeszcze ten szybki. Szybki Bill. Bill, jesteś szybki? Tak. No pewnie tak później będziemy musieli go ukatrupić. Dobrze, co my tu mamy? Mamy takie coś. Sobie tak zrobimy. Dobra. Idziemy. Tu? Tak, pójdziemy tu. Oj, przepraszam, że mi się kurczę mać <laughs> odbiło. Ale to już pójdziemy w kolejnym odcinku. Zobaczymy, co jest za tymi drzwiami.